W normalnych warunkach system pracuje w takim tempie, jak Wam teraz pokażę. Przy opuszczaniu możemy też w każdej chwili zastosować stop. Ruszamy ku dołowi. No dobrze, robimy stop. Ruszamy ku dołowi. To jest sterowanie ręczne. Odsłaniamy. Jest regulator prędkości, który możemy ustawić dowolnie, jak nam to pasuje, żeby odsłaniało, czy ewentualnie zasłaniało. Ten system napędowy jest nieco inny, w ogóle inaczej troszeczkę rozpracowany. Jest on zupełnie inny niż ten, który Wam pokazywałem przed chwilą. Tamten system można uważać za matkę. Ten jest, powiedzmy, ojcem, bo jest bardzo prosty, jest sterowany tylko i wyłącznie przez system matki. Może zaczniemy od opuszczania. System zaczął już działać. Cały układ napędowy wygląda w ten sposób, a koniec rolety zaopatrzyłem tu w taki kołek, w którym wyżłobiłem dziurkę, no powiedzmy ósemkę, wstawiłem tulejkę, też ósemkę, nadciąłem takie kliny, o, tu widzicie jest klin i w systemie napędowym jest na śrubie też dane o takie jakby śrubki, które jak tu wstawiam, o, już się klinują. O, widzicie, zaklinowało się. Jak to jest zbudowane? Na bazie moich doświadczeń z różnego typu mechanizmami pokażę Wam nieco inne rozwiązanie dzisiaj tego prototypu i kilka innych rozwiązań technicznych, które tu zobaczycie. Ten projekt napędu do rolet posiada 3 wyprowadzenia. Są to dwa przewody zasilające, czyli czerwony i czarny w tym przypadku. Tu widzicie, o.
Oto są te dwa przewody i współpracujący z nimi przewód sterujący, czyli uruchomienie mechanizmu polega na czasowym dołączeniu tego przewodu zielonego, czyli sterującego, do plusa. Wtedy zacznie działać. Cała obudowa to rurka, w tym przypadku aluminiowa. Widzicie? Tu z przodu wstawione jest łożysko. Z tyłu jest normalny dekielek od butelki. Całość jest ewentualnie lakierowana i malowana. Rozbieramy napęd. Aby rozebrać napęd, wystarczy tylko odkręcić tu jedną śrubkę mocującą cały napęd kontra rurka, aby on po prostu nie przesuwał się podczas pracy. I wyciągnąć dekielek. Tu może sobie jeszcze wyciągniemy ten dekielek dalej. O. Tu widzicie typowy silnik od magnetowidu. Ja stosuję tu takie silniki. O, możecie sobie zobaczyć, to są typowe silniki od magnetowidu. One znajdują się w magnetowidzie, są używane do wysuwu, były używane do wysuwu kieszeni z kasetą. Są bardzo silne, działają w zakresie od 3 do 16 V. Może rozbierzemy to dalej. Aby rozebrać to dalej, musimy tu w tym miejscu wcisnąć po prostu napęd i on się będzie tu z tej strony nam wysuwał. To jest prototyp, to jest stary prototyp, 90. lata, może o, ja to wysunę. I jeszcze raz zobaczcie, to jest rurka, w którą jest wstawione łożysko, także w sumie nic nie ma. Kotwi się na dwóch uchwytach takich od przewodów elektrycznych, czyli możemy sobie obudowie dać spokój. Jak wygląda napęd? Czyli tak, tu znajduje się silnik, prawda? To jest ten sam silnik. Tu dokupiłem samą przekładnię. Jest korek taki sam od picia jak tu, aby to wchodziło z takim ciężkim poślizgiem. O, tu widzicie, to wchodzi z dość ciężkim po prostu poślizgiem. Dalej jest mechanizm sterujący i wykonawczy.
Łatwiej mi było zrobić na silniku, bo silniki mogę mieć praktycznie za darmo, skądś wyjąć. Silnik sam kosztuje około 4 zł i gdy oddzielnie swego czasu kupowałem przekładnię, przekładnia wynosiła mnie od 8 do 10 zł, czyli w sumie całość, dosłownie całość, na pewno nie przekraczała 20 zł, a mamy tu dosłownie wszystko. Do całego tego zestawu wystarczy podpiąć tylko włącznik, który będzie włączał i wyłączał, czyli opuszczał i zasłaniał nam roletę i 12V. Jak już powiedziałem, dalej znajduje się tak króciutki, ma 3,5 cm, cały układ automatyki plus elektromechanika. Nie ma tu żadnej elektroniki, żadnych układów scalonych, nic poza kilkoma elementami elektronicznymi. Czyli tak, mechanizm oprócz czterech elementów, czyli stabilizatora napięcia na 5V, trzech diod prostowniczych, może z tej strony pokażę, o widzicie, trzech diod prostowniczych i przekaźnika. W tym układzie zastosowałem przekaźnik 12V, w niektórych jest stosowany 5V na napięcie 5V, a w innych, zaraz omówię, 3V. I dodatkowo są dwa mikrowyłączniki tutaj, widzicie. Ale mimo że posiada tak mało rzeczy elektronicznych, posiada hamulec elektromagnetyczny, czyli stop silnika i automatyczną zmianę prędkości przy opuszczaniu, czyli inna prędkość jest przy podnoszeniu, inna prędkość jest przy opuszczaniu. Do tego służą te trzy diody do zmiany prędkości. One są tu specjalnie połączone właśnie z tym przekaźniczkiem. Do zmniejszania prędkości opuszczania, bo normalne, że podciąganie wymaga dużo więcej siły, opuszczanie mniej. I teraz roleta, która się opuszcza, by po prostu prędzej się przesuwała. No ja tego nie chciałem, zastosowałem trzy diody i tu każda dioda to jest spadek napięcia o 0,6 V, czyli 0,6, 0,6, 0,6. Połączone te diody są szeregowo, czyli razem mam spadek napięcia 1,8 V. Przy tym, że układ po prostu pracuje silnik na napięcie 5V, czyli odjąć 5V, normalne, że silnik będzie pracował mi przy opuszczaniu przy napięciu 3,2 V, przy podnoszeniu przy 5 V. Już nie robiłem tutaj szybkości, bo to jest po prostu bez sensu. Ja sobie tu już połączyłem, czyli dołączyłem plus do plusa zasilania naszego układu. Czarny jest minus, czyli dołączyłem czarny i jest zwykły po prostu przełącznik. Tu jest przewód sygnałowy zielony. Ja się tam pomyliłem, bo to jest względem masy, sygnałowy zielony względem masy łączymy i będzie układ po prostu pracował. Ja pokażę, jak to może będzie po prostu działało. Może z tej strony od przodu. Przy okazji pokażę te prędkości, które dwie prędkości, czyli teraz jest prędkość powiedzmy przy opuszczaniu. Tak, teraz będzie prędkość przy opuszczaniu, bo będzie wolniejsza, a później będziemy podnosili rolety. Czyli załączam cały układ. Możecie sobie zobaczyć. Dobrze. Układ zaczął pracować. Tu wolno się przesuwają te po prostu styki. Widzicie? O, tu. Tu widać wolniutko jedzie w tą stronę, a tu najeżdża po prostu na ten styk. Możecie sobie zobaczyć, o, jak to będzie wyglądało. Dobrze, ja tu coś przygniotłem, bo to chodzi bardzo cichutko, no ale niech sobie już chodzi, niech zobaczcie, jak to się będzie odbywało. Układ ma regulację do 20 cm, czyli działa 1,50 m, 1,35 m do 1,50 m można po prostu regulować. Układ w tej chwili się wolniutko zasłonił. A teraz jest taka sprawa, że są ciężkie rolety. Zobaczcie, biorę w drugą stronę, układ się z dużą prędkością podnosi. No ta prędkość jest taka sama w sumie, bo to jest dopasowane, akurat te trzy diody dopasowują do ciężaru po prostu rolet. Tu widzicie na wałku silnika głównego jest śruba Fi4 i na końcu jest tu zrobiony taki zaczep, który wchodzi znowu w ten klin.
W oryginalnym mikrowyłączniku tu i widzicie, tu jest po prostu taka sprężynka, o, która odbija i tą sprężynkę trzeba ewentualnie wyjąć. W najnowszym rozwiązaniu użyty jest tylko jeden mikrowyłącznik. Dodałem tu i tylko tą jedną blokadkę, tu, która zaraz pokażę, jak to działa, i jest wyjęta sprężynka. Z tego względu, aha, dwie końcówki połączone są po prostu razem, z tego względu, aby to można było przełączać. Zaraz Wam pokażę. Tu już jest przełączone, pyk, w jedną stronę przełączyło, w drugą stronę przełączyło. Cyk, cyk, czyli dochodzi, opuszcza rolety, przełącza i stoi. Rolety mają się podnieść, jest jakiś impuls, cyk, przełącza do góry.
Skąd
Wymontowywać przekładnie i co na nich ciekawego można zrobić i tanim kosztem, jak poprzerabiać. Tu mam na przykład takie urządzonko, ja to omówię. To była nawijarka do specjalnych cewek. Omówię to na którymś z kanałów. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.